Również obowiązek, oprócz powitania Państwa, powiedzieć parę słów na temat idei, która przyświeca Tygodniowi Pomocy Osobom Pokrzywdzonym. Powiem to bardzo krótko, żeby oddać, oddać głos tym wszystkim osobom, które w ten projekt są zaangażowane, które się podjęły pracy przy tym projekcie. Ten tydzień, ta idea trwa już od piętnastu lat, zrodziła się ona w, w roku dwa tysiące i ona ma na celu, mówiąc najogólniej, zwrócenie uwagi różnych podmiotów, różnych osób, instytucji, fundacji, stowarzyszeń na osobę pokrzywdzoną. Osoba pokrzywdzona to jest taka no, dość specyficzna osoba, która występuje przede wszystkim, znaczy zwłaszcza w postępowaniach karnych, a więc to jest ta osoba, której prawa, prawa zostały albo naruszone, albo w jakiś sposób pogwałcone, albo która jest zagrożona naruszeniem tych praw. Jest to osoba bardzo częsta, bardzo często w tej machinie i policyjnej, i prokuratorskiej, i sądowej zagubiona, nie zna swoich praw, nie wie, jak się, jak się poruszać w tym gąszczu przepisów, do kogo ma się udać po pomoc, po pomoc różnego rodzaju i pomoc psychologiczną, pomoc terapeut, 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 tak, pomoc prawną, może i finansową wreszcie. W związku z tym te wszystkie instytucje powinny takim osobom służyć pomocą. Tak jak powiedziałem, ten, ten projekt, ta idea już trwa od piętnastu lat. Do dwa tysiące dziesiątego roku były to dyżury pełnione przez osoby reprezentujące różne grupy zawodowe, a więc i prawników, i psychologów. Te spotkania odbywały się przede wszystkim wówczas na terenie sądów. Była to jakby, znaczy założenie było troszkę nieszczęśliwe, ponieważ no, sąd kojarzy się przede wszystkim z rozstrzyganiem sporów, które przed tym sądem zawisły, które mają tym osobom udzielić już tej pomocy, ale i takiej stricte prawnej, czyli w postaci już konkretnego orzeczenia. I stąd była pewna niezręczność, że w projektach tych, w tych dyżurach uczestniczyli również sędziowie, którzy mogli te sprawy następnie rozpoznawać. W związku z tym stawiało się sędziów w troszkę jakby dwuznacznej sytuacji. Dlatego też Od roku dwa tysiące dziesiątego ta idea się zmieniła. Są to dyżury, które są prowadzone przez prawników różnych profesji, w tej chwili również adwokatów, w tej chwili również radców prawnych, osób pracujących w sądzie, ale którzy zajmują inne stanowiska, asystentów, referendarzy. I w tym tygodniu, który się w tej chwili rozpoczyna, który potrwa do, do dnia dwudziestego ósmego lutego, będą to codzienne dyżury prowadzone przez osoby, które tutaj reprezentują różne podmioty. Zachęcam Państwa do odwiedzenia strony internetowej Sądu Okręgowego w Opolu. Tam znajduje się grafik tych dyżurów. Powiem tylko tyle, że będą one pełnione codziennie w godzinach od dziesiątej do godziny osiemnastej oraz soboty od godziny dziesiątej do godziny trzynastej. I przekrój osób, które tej pomocy będą udzielały, będzie na tyle różny, że mamy nadzieję, iż każdy, kto takiej pomocy będzie potrzebował, to taką pomoc na tych dyżurach znajdzie.
Proszę Państwa, dzień dobry, nazywam się Andrzej Augustyniak, Departament Praw Człowieka i Współpracy Międzynarodowej, Wydział do Spraw Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Dwie szczęśliwe wiadomości, czyli zaczyna się Tydzień Pomocy Ofiarom, Tydzień Pomocy Pokrzywdzonym Przestępstwem i druga wiadomość, tak, Ida ma Oscara. No, doczekaliśmy się, chociaż trochę żal mi tych dwóch filmów dokumentalnych, ale trudno, trzech Oscarów nie mogliśmy zdobyć. Proszę Państwa, ten Tydzień Pomocy Ofiarom Przestępstw, mówię ofiarom przestępstw, tak przyzwyczajony jestem jako prokurator, wiąże się z tym, że dwudziestego drugiego lutego mamy Międzynarodowy Dzień Ofiar Przestępstw i dlatego w Polsce ustawą ustanowiono taki dzień, nazywa się właśnie Dniem Ofiar Przestępstw i ten dzień wypada na dwudziestego drugiego lutego. Ministerstwo Sprawiedliwości już od kilku lat zaangażowane jest w to, aby pokrzywdzonym przestępstwem pomagać. I to Opolszczyzna, jako jedno z pierwszych województw, zaczęła program opracowany zresztą przez profesora Uniwersytetu Opolskiego, pana profesora Cieleckiego. Myśmy wtedy tworzyli właśnie na Opolszczyźnie i na Śląsku sieć pomocy ofiarom przestępstw. Po kilku latach zdecydowaliśmy się, że sieć tę należy oddać nie w ręce urzędników, tylko w, organiz- w ręce organizacji pozarządowych. I od kilku lat ministerstwo w porozumieniu Z organizacjami pozarządowymi taką sieć tworzy. Sieć ta zorganizowana jest w ten sposób, że w każdym województwie powinien być co najmniej jeden ośrodek pomocy pokrzywdzonym przestępstwem, finansowany z Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym Przestępstwem oraz Pomocy Postpenitencjarnej. Taki ośrodek istniał również w Opolu. Trochę nieszczęśliwie zdarzało się, że podmiot, który prowadził porady prawne i psychologiczne, nie wydolił i <laughs> po roku padł. Przede wszystkim ze względów finansowych, ponieważ Ministerstwo Sprawiedliwości te kilka lat temu nie dysponowało jeszcze dostatecznymi kwotami, które mogłyby powodować sfinansowanie codziennych dyżurów prawników, psychologów, ale od kilku lat ministerstwo dysponuje Funduszem Pomocy Pokrzywdzonym i Pomocy Postpenitencjarnej. To jest fundusz utworzony z nawiązek orzekanych przez sądy w stosunku do osób oskarżonych i skazanych. Tych nawiązek zawsze było kilka, kilkanaście milionów złotych i te nawiązki sądy orzekały na kilkaset podmiotów. Ściągalność tych nawiązek była żadna. W związku z tym ministerstwo zdecydowało się na utworzenie funduszu. Być może ranga tego funduszu, ranga słowa Ministerstwo Sprawiedliwości coś więcej znaczy niż jakiś szpital w Opolu, jakiś, jakaś organizacja pozarządowa. W każdym bądź razie ściągalność tych nawiązek bardzo wzrosła. W związku z tym co roku ministerstwo ogłasza konkursy na prowadzenie ośrodków. W tym roku do tego konkursu stanęło Stowarzyszenie Quisisana i stowarzyszenie to otrzymało na tyle dużą ilość punktów, że zawarto porozumienie i umowę z, z tą organizacją i ona prowadzi w Opolu ośrodek pomocy pokrzywdzonym przestępstwem. Jak Państwo widzą, leżą przed Państwem ulotki i już wiszą również plakaty dotyczące pomocy, pomo- pomocy pokrzywdzonym przestępstwem prowadzonym w czterech punktach tego ośrodka. W tych punktach w tygodniu, który od dzisiaj się zaczyna, będą pełniły dyżury już nie tylko prawnicy i psychologowie, prawnicy na, na ulicy Katowickiej, psychologowie na ulicy Sienkiewicza, ale również właśnie przedstawiciele policji, kuratorów, przede wszystkim kuratorów to jest nowość, komornicy, którzy myślę również będą w stanie wyjaśnić przede wszystkim swoim dłużnikom, <laughs> bo nie wierzycielom, to wierzyciele, wierzycielom zależy na tym, żeby komornik ściągnął dane pieniądze czy dany dług od dłużnika, ale być może wyjaśnią również rolnikom, <laughs> dlaczego zabiera im się traktor, <laughs> który może nie być jego własnością. Komornik nie musi badać takich rzeczy, no ale myślę, że to komornicy będą właśnie to wszystko mogli wytłumaczyć ludziom. Kolejny projekt rozszerzenia pomocy pokrzywdzonym przestępstwem poza ośrodki. Chodzi o to, że no, Opolszczyzna nie jest wielkim województwem, ale jednak kilka sporych miast macie i w tych miastach jeszcze filii ośrodków czy miejsc, gdzie mogą dyżurować psychologowie czy prawnicy, nie ma. W związku z tym w porozumieniu z Królestwem Norwegii ministerstwo zawarło porozumienie, umowę dotyczącą dofinansowania porad prawnych i psychologicznych poza ośrodkami. I no, jestem prokuratorem z kilkunastoletnim doświadczeniem, rzekłbym parudziesięcioletnim doświadczeniem i pracowałem cały czas na linii. Dotrzeć do pokrzywdzonych warto w miejscach, gdzie ich najłatwiej spotkać i znaleźć. Takim miejscem są komisariaty policji. Ukłon w stronę policji. Następnym takim punktem mogą być prokuratury, również ośrodki pomocy społecznej, ale no ja stawiam jako prokurator przede wszystkim na policję. Gdyby istniała możliwość, aby Policja Opolska czy Komenda Wojewódzka yy, i za pośrednictwem Komendy Wojewódzkiej można było dotrzeć do komendantów powiatowych policji w innych miastach, udostępniła raz w tygodniu, raz w miesiącu, to jest rzecz do dogadania się, jakieś miejsce na dyżur prawnika czy psychologa. Policjanci są od tego, aby przyjąć zawiadomienie o przestępstwie, przeprowadzić postępowanie wyjaśniające, ewentualnie spowodować stawienie się podejrzanego, a później już oskarżonego przed sądem. Policja ma oczywiście również, a mamy tutaj Wydział Prewencji, obowiązki dotyczące pomocy pokrzywdzonym. Myślę, że byłby to dobry pomysł, aby osoba, która zgłosi się na komisariat, mogła być czasem przekierowana przez oficera dyżurnego, czy nawet przez policjanta, który prowadzi już jakąś sprawę, do psychologa czy to prawnika z imienia i nazwiska, z godziny takiej i takiej. Pan, pani przyjdzie tutaj w tym, a w tym pokoju będzie dyżur prawnika. Prawnik pani poradzi, czy wyjaśni, dlaczego my tak, a nie inaczej się zachowujemy. Mam nadzieję, że nie napisze pisma skargi na nas, <laughs> ale tego wykluczyć nigdy nie mogę. W każdym bądź razie stawiamy na to, żeby w tym kolejnym projekcie wyjść poza ośrodki, które oczywiście będą istniały i tamte porady będą w dalszym ciągu trwały. Te ośrodki są zobowiązane do dziesięciu różnych zadań związanych z pomocą pokrzywdzonym. To nie są tylko porady prawne czy psychologiczne, ale właśnie również pomoc socjalna, nawet przerobienie łazienki ofierze wypadku drogowego, która ma trudności z poruszaniem się, ale wyjście poza te ośrodki przede wszystkim właśnie z tymi dwoma punktami, z pomocą psychologiczną i prawną Gdzie? Na komisariaty policji, do prokuratur, być może na plebanie, być może do sądów, chociaż jak już usłyszałem, sądy w Opolu zawarły porozumienie z Radą Adwokacką i takich porad darmowych adwokaci już w sądach udzielają, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby być może pojawił się tam również psycholog. I no tyle chciałbym Państwu powiedzieć o tygodniu malutko. O Idzie też mało, no ale to sobie dzisiaj będziemy cały dzień o tym mówili w środkach masowego przekazu, ale o tych dwóch projektach, przede wszystkim tym projekcie norweskim, który chcemy, żeby również w Opolu zaistniał i ten projekt jest już powieszony nawet na stronie ministerstwa i każdy podmiot, każda organizacja pozarządowa może się z nim zapoznać i wystąpić w konkursie.
Ja nazywam się Jarosław Żychliński, jestem terapeutą uzależnień i wraz z panią Magdaleną Stańczyk reprezentuję Stowarzyszenie Quisisana. Nasze stowarzyszenie działa od sześciu lat, zajmujemy się pomocą psychologiczną. No, szeroko rozumianą pomocą psychologiczną, od profilaktyki po psychoterapię. W naszej pracy jest tak, że przychodzą do nas również osoby pokrzywdzone. Osoby pokrzywdzone przestępstwem również. W związku z tym, jak dostaliśmy propozycję zajęcia się tym już od strony formalnej, czyli stworzenia takiego ośrodka pomocy osobom pokrzywdzonym przestępstwem, z radością przystaliśmy na taką propozycję, bo jest to coś, w czym też chcemy zaistnieć. Ja mam mówić o psychologicznym aspekcie pomocy osobom pokrzywdzonym przestępstwem. Zastanawiałem się, jak to zrobić. I myślę sobie tak, że od strony naukowej czy <laughs> jak, jakiejś podobnej to by było nudne, bo to przecież każdy wie. I pomyślałem sobie, że powiem to od strony mojego osobistego przeżywania takiej pomocy, bo, bo tym się też osobiście zajmuję. I myślę tak, proszę Państwa, że każdy człowiek, żeby mógł funkcjonować zdrowo, w miarę zdrowo, potrzebuje mieć coś takiego, co nazywa się w psychologii takim obszarem psychologicznym, takim, takim obszarem, w którym człowiek czuje się, czuje się bezpiecznie, w którym człowiek czuje się gospodarzem, czuje się spokojnie. To jest terytorium psychologiczne człowieka, to jest taki właśnie obszar. Czym jest przestępstwo? Przestępstwo jest bezprawnym wtargnięciem na ten obszar, czasami zdemolowaniem tego obszaru, czasami uczynieniem jeszcze czegoś gorszego. Zbezczeszczeniem. Co ma zrobić psycholog?
O tym później. Powiem, jak to działa. Otóż człowiek zostaje na lodzie. Dlaczego? Bo zostaje pozbawiony takich podstawowych rzeczy, które mu są potrzebne do tego, żeby funkcjonować dalej. Otóż poczucie wartości, poczucia sprawczości, mocy, wpływu na własne życie, wolności. To są takie rzeczy, bez których funkcjonować się nie da. A to przestępca kradnie pokrzywdzonemu. Co ma zrobić psycholog? Otworzyć możliwość pozbycia się tego ogromnego ciężaru cierpienia. Dać szansę, dać nadzieję i pozwolić zobaczyć inną drogę, drogę wyjścia z tej sytuacji. A później już taka osoba pokrzywdzona na własnych nogach idzie jak chociażby do pana prawnika i załatwia dalej własną sprawę do samego końca. To powinien zrobić psycholog, zaopiekować się na początku taką osobą. Myślę sobie, że są dwa rodzaje pokrzywdzenia rozłożone w czasie. Pierwsze to jest takie, które dokonało się tuż przed. I człowiek przychodzi z ogromnymi emocjami. Z wstydem, z poczuciem winy, ze złością, z lękiem, z poczuciem krzywdy, z zagubieniem, co w sumie razem daje również potężne cierpienie. Co powinien zrobić psycholog? Otóż powinien zadbać o to, żeby ta osoba mogła sobie poradzić z tymi emocjami. Jest inne rodzaje pokrzywdzenia. Nie wiem, może, może jeżeli masz ochotę.
Ja jeszcze dodam, że bardzo często zdarza się tak, że traumatyczne zdarzenie, takie gdzie osoba jest ofiarą przestępstwa, że to doświadczenie jest tak trudne, że nie jest dostępne. To znaczy osoby często przychodzą z objawami, z objawami depresyjnymi, zaburzeniami lękowymi, z zaburzeniami snu, z koszmarami sennymi, z takim, z, taką, z takim poczuciem zamkniętej przyszłości. I dopiero w pracy właśnie psychoterapeutycznej, w pracy nad znaczeniem tych objawów, nad kojarzeniem, okazuje się też często, że te osoby są ofiarami przestępstwa. I że też zdarza się tak, że są w trakcie nawet takiej sytuacji, gdzie są nadużywane. Czy w, jeżeli chodzi o przemoc w domu, czy w pracy zawodowej, że to przestępstwo mogło zaistnieć już znacznie wcześniej, albo jest ta osoba w trakcie bycia nadużywaną. A to, co jest najłatwiej, najbardziej dostępne na ten moment, to są właśnie objawy.
I ta osoba niestety będzie musiała poddać się dłuższemu procesowi terapeutycznemu. Czeka ją psychoterapia. Najpewniej taka dwuletnia psychoterapia, która dla tej osoby nie będzie ani lekka, ani krótka, ani łatwa, ani przyjemna. I to są doświadczenia właśnie tych osób. No i my musimy jakoś w tym zaistnieć. Musimy tym osobom dać możliwość powrotu do zdrowia.
Bo to jest też taka praca nad tym, jak ta osoba o siebie zadba, na ile też zgłosi to przestępstwo, które zaistniało wcześniej.